Siemanko, z tej strony Metallowy i witam was z serii Crazy Taxi 3 z pierwszego odcinka. Za chwilę zaczynamy grę
Crazy Taxi 3.
właśnie tą.
High rollers.
Tak więc wybierzemy sobie które? West Coast, oczywiście West Coast, 10 minut, odcinek pierwszy.
Go ahead and pick a car and drive.
Wybierzemy sobie drivera, a naszym driverem będzie, mamy do wyboru Alexa z zielonymi włosami. Fajna klata. Nie, ale ma rękawiczki, czy mi się wydaje? Nie, mniejsza z tym. Tutaj mamy BD Joe, który jest murzynem, więc go nie biorę. Nie, nie jestem rasistą, ale jest brzydki. Tutaj jest Gina. Fajna dziewczyna. <laughs> Nie, wezmę Alexa, bo ma zielone włosy i jest całkiem spoko.
All right, let's get it on.
Od razu mówię, że będę trochę lamił na początku tą grę, bo gram w nią no nie pierwszy raz, ale bardzo długi czas w nią nie grałem.
Okay, high roller.
Ogólnie to jest moja gra dzieciństwa.
Go.
O, już sfailowaliśmy. I tak, bierzemy pierwszego gościa do podwózki. Od razu wam powiem, o co chodzi w tej grze, bo to jest taki odcinek wstępny, bo w normalnych odcinkach nie będę jeździł tak jak teraz po mieście, tylko robił misję w Crazy X. A więc w grze chodzi o to, żeby podwozić ludzi, skakać sobie tak jak właśnie teraz skoczymy i dostawać za to kasę. Oczywiście nic się tutaj nie niszczy, wszystko jest niezniszczalne. Samochody, drogi, budynki, wszelkie ludzie, którzy tutaj chodzą, których musimy podwozić oraz ci, których nie musimy, też są niezniszczalni. Weźmiemy sobie tego kolesia, bo jest murzynem. Nie, nie jestem rasistą, jeszcze raz powtarzam. Chcę jechać do Tower Records, a więc zawieziemy go do Tower Records. Jedziemy. Wkurza mnie trochę tutaj sterowanie w tej grze, ale da się przeżyć. Nie jest najgorzej. Mamy 56, 55 sekund. I jump! Tak jest, jump! Kocham tą grę za jumpy i za to wszystko, co się w niej dzieje. Niszczymy wszystko, oczywiście nic się tu nie niszczy. Może sobie skakać, jechać, lecieć, nie wiem, wybuchać, ale i tak się nie zniszczy. To jest urok tej gry, Crazy Taxi 3. Tak więc jedziemy, zielona strzałka prowadzi nas właśnie tutaj do Tower Records. I mamy Speedy, czyli zawieźliśmy go bardzo szybko, ma jeszcze płomienie na nogi pod koniec i jedziemy dziadka do Basketball Stadium, czyli chcę jechać na stadion, się robi. On chyba nie jest dosyć daleko.
Tak. Widzimy ratusz, widzimy samochody, autokary, wszystko, trawę. Ogólnie grafika nie jest zbyt oszałamiająca, bo gra powstała, jak nie wiem, w 2005 roku. I na takich właśnie grach będzie się skupiał mój kanał. Na grach starych, zapomnianych, które mało ludzi słyszało. O których mało ludzi słyszało. Ale są to gry naprawdę bardzo fajne, raz się zaklinowałem. W tą grę ostatni raz grałem jakieś 3 lata temu, może nawet więcej. I przestałem w nią grać, nie wiem dlaczego. Może dlatego, że pojawiły się nowe gry, które były też całkiem fajne. No i po prostu może mi się wtedy znudziła, albo nie wiem. Dobra. O, jakiś bug, bo przelecieliśmy przez murek. Albo tu po prostu było przejście. Dobra, chodź tu pani w ciąży. Musimy jechać ostrożnie, bo panie w ciąży nie mogą się stresować. Więc lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, szybko, jak najszybciej. Przyspieszamy sobie. Ogólnie jeśli będzie w moich filmach słyszalna klawiatura, myszka i tym podobne, to bardzo przepraszam, ale są one bardzo głośne, także przepraszam za klawiaturę, myszkę i za szum komputera także. Za wycia mojego brata także, bo czasami może się to zdarzyć, a nie mam na to większego wpływu. Nie moja wina, że go biją w domu. Trudne dzieciństwo w tych czasach, spaliny samochodów. Tak jak widzimy teraz i chyba jesteśmy już blisko celu, tak, hamujemy. Speedy kolejny raz, ogień pod koła i lecimy do ciebie, panie, bo tak, spodobałeś. To jest pani? Łysa pani, panowie. Nie, nie jest łysa. Mniejsza z tym. Dobra, coś nam się tutaj zbagowało. Dobra, wyjedziemy stąd szybko. I lecimy dalej. Gdzie mamy ją zawieźć w ogóle? Czekajcie. O nie! Nie, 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 nie to chciałem zrobić, nie to chciałem zrobić, nie, nie to chciałem zrobić. Fajny widok. Nie to, nie to, nie! <laughs> O Boże święty! O, dobra, możemy tak zostać na chwilę. Nie jest źle. O Boże, nie! Tutaj, tak? Tutaj. Okej, udało nam się. Teraz chwila, muszę ogarnąć, jak tutaj się tą kamerkę do cholery jasnej zmienia. F1, F1, dobra. Więc jedziemy dalej. Sorry za tą małą usterkę, ale wiecie, nie grałem w to dawno. A więc bierzemy sobie kolejnego gościa lub gościówę. Gościa tym razem jakiegoś... Nie, to jest chyba pani. Bo chyba faceci nie chodzą w takich koszulkach z widocznym pępkiem, chociaż nie wiem jak było 5, 7, 7 lat temu? Nie, no długo ma ta gra. Jakieś 7 lat temu w jakimś tam mieście na West Coastie. Więc nie powiem wam, ale to jest chyba pani.
Chyba. Ma jeszcze różowy napis, więc... Tak, to zdecydowanie była pani. Dobra. Lecimy dalej. Bierzemy sobie teraz dwie osoby, żeby było trochę ciekawiej. Wsteczny, wsteczny, jakieś budowlańce. Lookout Tower i Used Car Shop. Dobra. Pierwszy do Tower, a drugi do salonu samochodów używanych, ale to za chwilkę. Mamy jeszcze 4 minuty, 40 sekund grania. Poradzimy sobie z tym. Wybaczcie, że tak mówię wszystko szybko, natrętnie i w ogóle, ale taka już moja natura komentatora. Nie moja wina, może kiedyś się to zmieni, <laughs> ale na razie będę tak mówił, więc musicie mi to wybaczyć. 15 sekund zostało, 14 i Speedy! Ogień pod koła nawet się wywrócił. Tak. Bierzemy sobie kolejną gościówę w miniówce, która jest transwestytą, ale to nieważne. Jesteśmy taksówkarzami, musimy podwozić... Taksówkarzem. W sumie taksówkarzami, bo jest wiele postaci. Musimy podwozić... Coś mi się zbugowała strzałka, ale mniejsza. Musimy podwozić każdego, kto nam się wtrafi do samochodu. Chociaż tu mogę sobie wybrać właściwie, kogo podwożę, ale to nieważne. Oh yeah. Hej! O kurczę. Ostro nam się tutaj tak pod prąd jeszcze jadę, oczywiście, tak. Bo po co jechać zgodnie z ruchem miejskim? Mamy 4 sekundy, 3, 2, 1, zdążę. Tak! Widzieliście to? Było już 0, ale zdążyłem. Dobra, chodźcie, teraz trójeczkę sobie weźmiemy. Jakieś lekarze chyba. Lookout Tower, Fire Station i Central Tennis Club. Okej, to jest już po drugiej stronie miasta, jak widzę. Tak, tower jest tutaj. Oczywiście budkę musieliśmy rozwalić, bo po co? Okej, drugi koleś chce, abyśmy go podwieźli na tower... Nie, Fire Station, tak? To jest tutaj. Komisariat Straży Pożarnej, można to tak nazwać. Nie wiem, co lekarz robi na tenis clubie, ale może go tam wezwali, nie miał karetki i chce, żebyśmy go podwieźli taksówką. Więc nie wnikajmy, tylko podwóźmy ich tam, gdzie chcą. Ogień pod kółka i jedziemy dalej. Teraz podwieziemy sobie futbolistów, bo czemu nie? Na uniwersytet i do muzeum. Nie wiem, po co futbolista jedzie do muzeum, ale to może jakiś mądry futbolista, nie każdy sportowiec musi być głupi. Tak, jedziemy przez zieloną drogę. No nie zieloną, ale zielone pobocze. Tam jakieś skróty widziałem chyba są, ale lepiej nimi nie jechać, bo nie wiem, gdzie prowadzą.
Mam nadzieję, że muzyka nie jest za głośno. Jeśli jest, to będę musiał to jeszcze raz nagrywać. Mniejsza. Okej, tutaj chyba zaczynałem. W tym miejscu. Z uniwersytetu. Okej, jedziemy dalej. W ogóle mało coś używam spacji, mało skaczę. A kiedyś to bardzo lubiłem. Nie wiem czemu. Nieważne. O, to gdzieś jest już tutaj, bo strzałkę widzę wyraźniejszą. O, jedzie gdzieś tu. Muzeum. Kij ci wypadł. O, wziąłem jakąś gościówę. Do biblioteki, czy tam księgarni, nie wiem, library, to chyba biblioteka. Chyba. No, daleko. Taki mały teren do pokonania i już taksówka. Boże, ludzie, co wy robicie ze sobą? Okej, weźmiemy sobie cheerleaderki. Albo pływaczki, to chyba pływaczki, nieważne. Ważne, że dziewczyny i wyskoczymy sobie stąd. Mamy minutę 17, chyba nie zdążę ich dowieść wszystkich. Ale spróbujmy dowieść chociaż jedną lub dwie. Tak, ogień w powietrzu. Jump. Kocham robić jump po prostu. Chociaż może uda nam się je dowieść, zobaczymy. O, no, w samochodzie jeden. Chodź tu. Okej, jedna jest. Czekajcie chwilę. Okej, już jestem, wybaczcie za to cięcie, ale miałem pewną sprawę do załatwienia, ale już jest wszystko okej, więc możemy nagrywać dalej, chociaż zostało nam tylko 30 sekund gry. Więc jedziemy dalej. Została nam ostatnia pani do podwiezienia i mamy na nią tylko 2 sekundy, więc chyba nie zdążę. O, pierwsza nam się nie udała, wyskoczyła w trakcie jazdy. Śmieszy mnie to. O, przywaliliśmy drzewo. Dobra, mamy 13 sekund, więc nic już raczej nie stworzymy tutaj, więc wjedziemy sobie na parking. Zginiemy jak Hańka Mosowiak w kartonach. I koniec. Zrobiliśmy... Ile zrobiliśmy?
You did today. Now let's take a
Zrobiliśmy 15 ludzi, zrobiliśmy 5000.
license.
I mamy super klasę.
Game over.
I koniec gry. A więc żegnam was w tym odcinku. Był z wami Metallowy. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, do oglądania reszty moich produkcji, więc żegnam się z wami i cześć.